Cześć kochani, Auryczny Tarot i aura kolejnego tygodnia, tym razem szesnastego dwudziestego drugiego listopada. Dzisiaj słuchajcie, standardowe czytanie, wyzwanie, trudność i rada na kolejny tydzień dla Was, a i również trzy karty na trzy sfery, a więc związki, praca i ogólne przesłanie od aniołów na ten tydzień dla Was. Nie rozgadując się, czekam na Was jak zawsze. Czekam również i liczę na Waszą aktywność, która także jest dla mnie mocno mobilizująca, która jest również dla mnie energią równoważącą. Pamiętajcie o tym. Dlatego chętni bądźcie do tego, żeby komentować, żeby dawać łapki w górę. Wszystkim, którzy to robią, bardzo pięknie dziękuję, ściskam, pozdrawiam i cóż, przechodzimy do czytań. Zaczynamy od barana. I zobaczmy, drogie wodniki, co dla Was na czas od szesnastego do dwudziestego drugiego listopada. Jaka energia będzie Wam towarzyszyć w aspekcie trzech kategorii, a więc związki, relacje, kwestie zawodowe plus ogólna energia tygodnia, czyli informacje, hasła, które mogą Wam coś powiedzieć, podpowiedzieć, ukierunkować, a i również jak zawsze wyzwanie, trudność i rada od kart tarota. A więc zobaczmy, co dla Was, drogie wodniki, w kwestii, słuchajcie, związków, a więc co będzie się chciało Wam pokazać jako sygnał, znak, wskazówka, co zawodowo może być dla Was tu istotne. Wodniki i czas od szesnastego do dwudziestego drugiego listopada. Wodnik. szesnastego dwudziestego drugiego listopada dla wodników. I ogólna energia w tym tygodniu. Wodniki. Co dla Was? szesnastego dwudziestego drugiego listopada. I co jest wyzwaniem dla wodników na ten czas, a więc szesnastego dwudziestego drugiego listopada, wodnik. Wyzwanie, trudność i rada. Pod spodem, słuchajcie, energia rycerza mieczy, a więc dosyć taka niekiedy konfliktowa lub taka właśnie na ostrzu noża, która no, może sprowadzać pewne niespodziewane zdarzenia albo jakieś takie, słuchajcie, prowokacyjne sytuacje, nawet wiadomości albo i komunikację na takim właśnie poziomie. Dlatego tutaj uważajcie na to, co jest pewnego rodzaju przesadą, czy w słowach, czy w gestach, czy chociażby no, w powołaniu Was czy kogoś innego do jakichś działań. To energia agitująca Was w stronę tego, co jest zachowaniem zimnej krwi, a zachowaniem również takiego, słuchajcie, racjonalnego logicznego myślenia, sposobu także reagowania na sytuację w tym tygodniu. Zwłaszcza, że wyzwaniem dla Was jest koło fortuny, a więc to, żeby to koło się obróciło na Waszą korzyść, aby no, coś zaczęło funkcjonować w przepływie, aby coś się przeobraziło, aby też była da, dla Was może dana szansa czegoś, co ma być nowym początkiem, czegoś, co ma także być przerobieniem być może dla niektórych jakichś trudów, mozołów, tego, co jest niekiedy akcentem karmicznym. A więc tu dla niektórych być może lekcja do przerobienia jest Waszym wyzwaniem, aby ją rozpoznać, aby może nie powielać pewnych schematów raz jeszcze, aby się nie dać, mówiąc inaczej, naciągnąć na to, co gdzieś jest czy było takie samo, co już znacie, co powinniście być może rozpoznać. Albo są to lekcje, które po prostu przychodzą do Was ponownie, aby sprawdzić, na jakim jesteście etapie swojego osobistego rozwoju. Dlatego tym bardziej nie denerwujcie się na sytuacje, na które nie macie wpływu, bo one po prostu muszą się zadziać, one muszą po prostu do Was przyjść, muszą się z Wami przywitać, a od Was zależy poziom zaangażowania, czy tego emocjonalnego, czy tego, który jest na poziomie e, chociażby logicznego podejścia. Wyzwanie koło fortuny, a więc odrzucenie tych wzorców, które się powtarzają. Wyzwanie koło fortuny, a więc przywitanie tego, co nowe, wyjście temu naprzeciw, dostosowanie się, czy też odnalezienie się w tych sytuacjach, które mogą chcieć Was zaskakiwać tak pozytywnie, jak i negatywnie, bo pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. To, co jest trudnością dla Was w tym tygodniu, a więc taką nazwaną przeze mnie od dawien dawna potykajką, to słuchajcie, kochankowie. No a więc po pierwsze relacje małżeńskie, relacje partnerskie, to wszystko, co jest komunikacją, związkiem, poczuciem jedności, także przyjaźń, albo mówiąc inaczej, wasz konkretny wybór. Czy w prawo, czy w lewo, co mam zrobić, co poczynić, kogo mam wybrać lub na co się zdecydować. A więc równowaga i dążenie do niej jest w tym tygodniu może trochę utrudnione albo może być kłopotliwe, aby tę równowagę gdzieś, słuchajcie, złapać. Czy w relacjach międzyludzkich, czy w tym wszystkim, co dotyczy komunikacji, ustalenia pewnych spraw, no właśnie złapania tego gdzieś kompromisu, który jest tak konieczny, aby zrównoważyć niekiedy dwie różne sobie strony. To także energia tych spraw sercowych, romansowych, tego wszystkiego, co z tym związane. A więc tutaj niektórzy mogą mieć w tym aspekcie jakieś kłopoty, może z pogodzeniem pewnych priorytetów, a być może wywiązaniem się chociażby z jakichś na przykład obietnic. To, co jest Wam radzone w tym czasie, to król buław, a więc zajęcie stanowiska takiego, które jest zgodne z Wami, takiego również, które bezzwłocznie zajmuje się daną sprawą, a więc dostosowanie się niekiedy do warunków panujących wokół będzie dla Was korzystne, jeżeli i Wy sami odnajdziecie się w tych energiach, działając właśnie w ten sposób, a więc wykazując się cechami charakterystycznymi dla właśnie tego króla. To jest także przejęcie inicjatywy w pewnych kwestiach, które tego od Was wymagają, umiejętność także dopasowania pewnych odpowiednich mechanizmów w taki właśnie bardzo błyskotliwy sposób. A więc inaczej mówiąc, przedsiębiorczość jest Wam proponowana, ta duża i ta mała, a więc to, żeby z niczego niekiedy zrobić coś, a i również ugasić, mówiąc metaforycznie, jakiś pożar, jeżeli tego będą wymagały okoliczności. A więc taka, słuchajcie, postawa odważna, postawa zmotywowana jest tutaj dla Was radą. To jest również pewność siebie i bycie osobą kontaktową, a więc otworzenie się na to, co niesie los, jest kluczowe w tym tygodniu, a więc nie zamykanie się w czterech ścianach, nie uciekanie w głąb siebie, ale wręcz odwrotnie, pewna przebojowość, pewna umiejętność radzenia sobie, zaradność, a i również pomysł co do innych ludzi, jak z nimi sobie poradzić, jak również być może sprawić, aby chcieli myśleć podobnie do Was. To jest taki tydzień, słuchajcie, który wymaga od Was tej przedsiębiorczości, a jeżeli nie od Was, to być może jest to sugestia, żebyście szukali pomocy u osoby, którą reprezentuje znak ognia. Być może strzelec, być może lew, być może baran. Również rada dla Was, abyście chwytali się tego ryzyka, które do Was idzie, może związane z tym kołem fortuny, a więc abyście wychodzili naprzeciw nowym być może okazjom, nowym możliwościom. A tak więc ten tydzień, drogie wodniki, proponuję Wam przede wszystkim również utrzymanie swojej kontroli nad tym, co wasze, nad tym, co jest pewne w Was i czego Wy sami jesteście pewni, jeżeli chodzi o Waszą osobę, jeżeli chodzi o Wasze terytorium, którym to terytorium jest no, chociażby Wasza rodzina, dom, to wszystko, co Was otacza. A więc tu umiejętność radzenia sobie z pewnymi kompromisami, a i również umiejętność radzenia sobie w komunikacji z ludźmi, takiej komunikacji, która gdzieś nie stawia czegoś na ostrzu noża, taka komunikacja, która też nie jest krzywdząca dla żadnej ze stron, ale właśnie taka umiejąca znaleźć odpowiednie, słuchajcie, narzędzia, czy też odpowiednie sposoby do tego, żeby w sposób bezpośredni, szybki, błyskawiczny, wręcz bym powiedziała, załatwić pewne sprawy i działać dalej, poruszać się w, jakby w rytmie tego, co jest tą idącą do Was zmianą, czy tym właśnie narzuconym Wam pewnym tempem. Zobaczmy, co związkowo, słuchajcie, w tym tygodniu dla Was. Współuzależnienie. Uzależnienia wpływają na Twoje życie uczuciowe.
A więc tutaj kryją się pewne sytuacje, od których jesteście zależni. Sytuacje bądź osoby, systemy, schematy także. Coś, co daje Wam być może złudne poczucie bezpieczeństwa albo no właśnie złudne poczucie stabilizacji. A więc tu także nałogi lub nawyki gdzieś mogą dawać o sobie znać, mogą być jakimś sygnałem do pewnych zmian lub do jakichś na przykład dyskusji. To także złe nawyki i przyzwyczajenia wyniesione na przykład z domu rodzinnego, które uniemożliwiają Wam złapanie no, swojej, słuchajcie, autentyczności w tym życiu, czy też swojego sposobu na to życie, aby sobie z nim radzić. Być może to są te lekcje karmiczne, które tutaj Wam się pokazują, jako te powtarzające się wciąż na nowo pewne cykle, czy też pewne schematy zachowań, czy Waszych, czy osób w Waszym towarzystwie. Więc zwróćcie na to uwagę w tym tygodniu, czy coś do Was nie przychodzi takiego, co daje Wam znak, sygnał, że powinniście zadziałać inaczej, powinniście poszukać jakiejś innej możliwości. Może nie powinniście działać zbyt raptownie, zwłaszcza być może w sposobie komunikowania się z tymi, od których zależy powodzenie pewnych spraw. Zwróćcie na to uwagę. Jeżeli chodzi o pracę, pokazuje Wam się kreatywna ekspresja, a więc być może w tym tygodniu powinniście gdzieś dać upust pewnym energiom, pewnym emocjom, pozwolić sobie na to, co Was otwiera na zupełnie nowe, na zupełnie nowe doznania, jeżeli chodzi o Waszą na przykład dodatkową pracę lub pasję. W pracy zawodowej ta karta może sugerować, że działajcie w sposób bardziej ekspresyjny, działajcie w sposób bardziej innowacyjny, pozwólcie sobie na wyjście poza pewne schematy. Oczywiście w ramach tego, co jest pewną granicą, natomiast mówimy o Waszej inwencji, tego, co także jest Waszą inicjatywą, chęcią dodania siebie do tego, co robicie, aby Wasza praca, aby nie sprowadzała się tylko do tego, co jest zwykłą rutyną, w konsekwencji z dnia na dzień gdzieś wypalającą Was, także pod wpływem pewnych być może okoliczności, które w tym tygodniu, jak wspomniałam, mogą być lekko stresujące. A więc tutaj ta kreatywna ekspresja jest Wam potrzebna, czy w pracy, czy poza pracą, jako dodatek do tego, aby Wasz umysł funkcjonował na nieco innych obrotach, aby chciał oddawać się tej podróży w głąb Was samych, ku Wam samym. Pamiętajcie, że ta kreatywność to nie tylko rysunek, malarstwo, czy wszystkie sztuki plastyczne, ale to także taniec, muzyka. Wszystko to, co Was pobudza, wszystko to, co daje Wam poczucie wyzwolenia, uwolnienia tego, co jest pozytywną energią, także tą, także endorfinami, a więc pomysłowość Wasza, chociażby w domu czy w pracy, nawet majsterkowanie pozwoli Wam pobudzić ten właśnie potencjał. I nie chodzi tu o to, żeby stworzyć, słuchajcie, dzieło sztuki, nie chodzi o to, żeby nawet osiągnąć końcowy efekt, ale żeby po prostu oddać się temu, co jest Waszą aktywnością, co jest Tym takim trochę nadprogramowym wyjściem ku samemu sobie. Mówiąc inaczej, chwyćcie się za coś, co także jest, pamiętajcie, sposobem na pewne stresy, oderwaniem myśli. Przy jednoczesnym uaktywnieniu w Was tego, co może uśpione, czego jeszcze nie znacie, albo co może Was mile zaskoczyć. I to, co jest kierunkiem, słuchajcie, tego tygodnia, pokazuje się karta Czego pragniesz. Masz możliwość napisania scenariusza zgodnego ze swoimi najgłębszymi pragnieniami. Kiedy wyraźnie określisz już, czego najbardziej pragniesz i poczujesz, że jesteś gotowy i zasługujesz na spełnienie swoich marzeń, natychmiast objawią się w Twoim życiu jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Pamiętajcie tylko, że trzeba wiedzieć, czego się pragnie. Pamiętajcie, że precyzja, a więc to, co jest dokładnością tego, co ma do Was przyjść, jest tutaj bardzo ważne. Ale jakby na to nie patrzeć, ten tydzień do Was mówi, dookreśl być może siebie, wodniku, czego naprawdę pragniesz, co jest dla Ciebie najważniejsze, co tworzy również Ciebie, co może sprawić, że nie będziesz tracił siebie, że nie będziesz też ulegał niskim wibracjom. Tutaj Wam się pokazują wybory, decyzje w tym tygodniu, może związkowe, może zawodowe, być może po prostu życiowe, które gdzieś pod wpływem pewnych impulsów będą Was popychać dalej, też mogą chcieć Was w jakiś sposób dostrajać do tych akcentów. Natomiast nie traćcie siebie, bądźcie ze sobą zgodni, bądźcie pewni siebie, bądźcie także pewni tego, czego chcecie, aby wiedzieć, w jaką stronę macie zmierzać, pozbywając się tego, co jest trzymające Was gdzieś kurczowo, na podstawie jakichś być może schematów, na podstawie może jakichś słabości. Bądźcie w przepływie, tak mówi ten tydzień, nie bójcie się, bądźcie odważni, bierzcie ster we własne ręce. Ochronnej i wzmacniającej aury tego tygodnia Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Hej!